Witam wszystkich. Dzisiejszy odcinek to ostatni odcinek Minecraft, ale Minecrafta już nie będę nadawał. Ani ten, nie będę nic w ogóle, nie będzie filmiku z Minecrafta. Chciałem powiedzieć wam dzięki za oglądanie mojego profilu. Tam będę teraz robił kolejny filmik. To będzie prawdopodobnie z jakiegoś programu, w którym pokażę... Jeszcze nie wiem, co pokażę, ale pokażę coś. Tam i wybieracie w tej chwili kolejną grę na mojej stronie internetowej. Tam jest już założona ankieta, na której w tej chwili widzę, że jest prawie 100% głosów na CS-a. To będzie też taka krótka, siedmiodcinkowa ten, tylko że to zrobię już w teamie z kolegami. Będziemy grać na jakimś serwerze. Najprawdopodobniej. I wtedy będziemy razem rozmawiać wszyscy. No i powinno być ok. A tak to ten, proszę o subskrypcję, dawajcie komentarze pod moimi filmikami i co jeszcze? No i tyle. Wchodźcie po prostu na moją stronę, podam wam moją nową stronę Facebooka. Tam możecie klikać lubię to i acta. Wchodźcie na Stop Acta na Facebooku i tam dawajcie, klikajcie cały czas lubię to. Bo to jest dla mnie wprowadzenie tych zasad, to jest bezsensowne. Po prostu zniszczą nam internet. Z tego nie będzie nic. Dobra, więc dzięki, subskrybujcie i do usłyszenia.